Witajcie! Odkąd istnieje nasza planeta, w różnych okresach pojawiało się na niej i wymierało wiele całych gatunków zwierząt. Jednym z nich jest titanoboa, ogromny gad uważany za największego węża, który kiedykolwiek żył na Ziemi. Co by jednak było, gdyby ten wąż przetrwał do dziś i żył obok nas? Dziś opowiemy o tym, co by się stało, gdyby wąż titanoboa nie wyginął. sześćdziesiąt milionów lat temu, gdy wymarły już dinozaury, Ziemię nadal zamieszkiwały niesamowite stworzenia o ogromnych rozmiarach i niezwykłych cechach. Jednym z nich był wąż titanoboa. Titanoboa cerrejonensis to gatunek wymarłego węża jedynego z rodzaju titanoboa, którego najbliższym współczesnym krewnym jest boa dusiciel. Jednak w porównaniu do niego titanoboa to prawdziwy potwór. Ten ogromny wąż osiągał trzynaście metrów długości i ważył ponad tonę. Nawet kilkadziesiąt milionów lat temu, gdy Ziemię zamieszkiwały giganty, był to nie lada potwór, nie mówiąc już o czasach współczesnych. Ale jak wyglądałby nasz świat, gdyby titanoboa nigdy nie wyginęły? Wąż titanoboa zamieszkiwał terytorium współczesnej Kolumbii około sześćdziesięciu milionów lat temu. Po raz pierwszy na kości węża natrafiono w pobliżu kolumbijskiej kopalni węgla Cerrejón. Węża odkryła ekspedycja międzynarodowych naukowców kierowana przez Jonathana Blocka, paleontologa kręgowców z Uniwersytetu Florydy oraz Carlosa Jaramillo, paleobotanika ze Smithsońskiego Instytutu Badań Tropikalnych w Panamie. Kanadyjscy i amerykańscy zoologowie po przeprowadzeniu analizy porównawczej szkieletu doszli do wniosku, że gad rzeczywiście mógł osiągać trzynaście metrów długości i ważyć ponad tonę. Żeby uzmysłowić wam jego ogrom, wyobraźcie sobie, że największy gatunek węża, anakonda zielona, osiąga zaledwie pięć metrów dwadzieścia centymetrów. Anakondy zielone to obecnie najdłuższe i najgrubsze węże na naszej planecie. Jeśli zaś chodzi o obecnego rekordzistę długości na Ziemi, to jest nim samica pytona siatkowego o imieniu Meduza. Uznaje się ją za najdłuższego węża na świecie. Mierzy ona siedem i pół metra, a waży niemal sto sześćdziesiąt kilogramów. Jak widać, nawet ogromna meduza jest dwukrotnie mniejsza od titanoboa i aż sześć razy od niego lżejsza. Nawiasem mówiąc, informacja o trzynastu metrach nie jest ostatecznie potwierdzona, ponieważ naukowcy nie znaleźli wielu skamieniałości prehistorycznych dusicieli, Mają jednak powody, by przypuszczać, że titanoboa mogły osiągać ponad trzynaście metrów długości. Jeśli zaś chodzi o inne cechy charakterystyczne tych gadów, to badania naukowców wykazały, że te ogromne prehistoryczne gady były zimnokrwiste. Titanoboa zamieszkiwały rejony, w których średnia roczna temperatura wynosiła około trzydziestu do trzydziestu czterech stopni Celsjusza. Naukowcy stwierdzili również, że to właśnie ciepły klimat panujący wówczas na Ziemi pozwolił tym zimnokrwistym gadom osiągać znacznie większe rozmiary niż ich współcześni potomkowie. Teorie te potwierdzają również obecnie prowadzone wykopaliska archeologiczne. Naukowcy zwracają również uwagę na fakt, że zwierzęta, które rodzą się i rozwijają na równiku, są często większe niż te, których siedlisko znajduje się na innych szerokościach geograficznych. Warto zwrócić uwagę na sposób odżywiania się prehistorycznych gigantów. Po zbadaniu struktury zębów titanoboa naukowcy doszli do wniosku, że żywiły się one rybami, żółwiami i prehistorycznymi krokodylami. Za tą hipotezą przemawia również fakt, że zwierzętom o tak niewiarygodnie dużych rozmiarach nie jest łatwo poruszać się po ziemi. Naukowcy podkreślają również, że sposób polowania titanoboa przypomina ten, w jaki obecnie polują współczesne krokodyle, które najpierw czyhają na ofiary, a następnie rzucają się na nie i duszą je na śmierć. A teraz przejdźmy do głównego pytania. Co by było, gdyby titanoboa nie wyginął? Około pięćdziesięciu ośmiu do pięćdziesięciu siedmiu milionów lat temu titanoboa ostatecznie znikł z powierzchni Ziemi. Jednak w przeciwieństwie do wielu innych wymarłych gatunków zwierząt, o których praktycznie nic nie wiemy, titanoboa zapisały się w kartach historii jako największe kiedykolwiek istniejące węże. A teraz wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby te ogromne węże nigdy nie wymarły i przetrwały do dziś. Przede wszystkim titanoboa mogą żyć tylko w ciepłym klimacie w okolicach równika, więc można by je spotkać na wolności wyłącznie na przyległych szerokościach geograficznych, czyli ich siedlisko prawdopodobnie ograniczałoby się do Ameryki Południowej. To dobra wiadomość dla tych, którzy mieszkają na innych kontynentach, bo chyba mało kto chciałby zmierzyć się z takim gigantem w lesie. Ustaliliśmy obszar ich występowania, to teraz przejdźmy do historii. Wszyscy wiemy, jacy byli starożytni Aztekowie, biorąc pod uwagę niezwykłe wierzenia tego ludu, a także skłonność do składania ofiar. Można założyć, że traktowaliby titanoboa jak bóstwo. Ci przedstawiciele Indian prawdopodobnie regularnie składaliby temu gigantowi ofiary. Zastanówmy się nad osadnictwem. Biorąc pod uwagę fakt, że titanoboa żyły głównie w pobliżu wody, gdzie czatowały na swoje ofiary, Nie oznacza to jednak, że ludzie uniknęliby kontaktu z tak wielkim stworzeniem. Obecnie wąż ten byłby jednym z najważniejszych gigantów planety, na równi z płetwalem błękitnym, więc kłusownicy na pewno by na niego polowali. Skóra tego węża byłaby niezwykle pożądanym towarem na światowym rynku, a produkty wykonane z tego materiału kosztowałyby fortunę. Ponadto nie można wykluczyć, że titanoboa byłby smakowitym kąskiem w krajach Ameryki Południowej. Najprawdopodobniej myśliwi wabiliby te węże za pomocą przynęt na krokodyle, zastawiali pułapki w ich siedliskach i czekali, aż złapią się w nie krokodyle, a wygłodniałe dusiciele przyjdą je zjeść. Poza tym z pewnością te olbrzymy trafiłyby do przemysłu rozrywkowego. Poświęcono by im zapewne programy telewizyjne, książki i filmy, zarówno fabularne, jak i dokumentalne. Ponadto prawdopodobnie trzymano by je w ogrodach zoologicznych i rezerwatach, jak wiele innych zwierząt. Pracownicy takich instytucji musieliby karmić tak gigantyczne stworzenia, a to nie lada kłopot. Jak widać, gdyby titanoboa nie wymarły, świat zbytnio by się nie różnił, a ewentualne zmiany nie wpłynęłyby znacząco na nasze życie. Tak czy inaczej, wychodzi na to, że w wyginięciu titanoboa jest więcej plusów niż minusów. Dobrze, że nie mamy do czynienia z tymi gigantami, które zresztą do tej pory mogłyby ewoluować w coś o wiele straszniejszego. Ponadto, gdyby titanoboa nadal istniały, cierpiałyby od ludzkiej inwazyjności i działalności przemysłowej tak samo jak cierpią obecnie współczesne gatunki zwierząt. Nie dałoby się tego uniknąć. I nawet tak wielkim wężom nie spodobałoby się takie traktowanie. Dobrze więc, że titanoboa istniały w najlepszym dla nich okresie. Bez dinozaurów i ludzi. I to wszystko na dziś. Jeśli wam się podobało, łapki w górę. Do zobaczenia.